A co jeśli pierwsza rzecz, którą robisz każdego poranka, po cichu odbiera ci dziesiątki lat życia? Oto czego nikt nie mówi. Istnieje jeden prosty nawyk, który zajmuje mniej niż pięć minut, nie kosztuje absolutnie nic i według najnowszych badań może dodać nawet trzydzieści lat zdrowego życia. Tymczasem dziewięćdziesiąt siedem procent osób po sześćdziesiątym piątym roku życia robi dokładnie odwrotnie i przyspiesza starzenie mózgu, osłabia kości oraz zwiększa ryzyko chorób. Po obejrzeniu tego materiału będziesz dokładnie wiedzieć, co zrobić jutro rano, aby wszystko zmienić. Nazywam się doktor Helena i od lat pracuję jako specjalistka geriatrii z seniorami w Europie Środkowej. Pracowałam z ponad dwa tysiące pięćset pacjentami w wieku sześćdziesięciu, siedemdziesięciu i osiemdziesięciu lat. Moją pasją stała się profilaktyka zdrowia seniorów. Po tym jak obserwowałam, jak moja własna babcia zmagała się z możliwym do uniknięcia pogorszeniem stanu zdrowia. To, czym się z Tobą podzielę, nie jest skomplikowaną medycyną ani drogimi terapiami. To jeden poranny nawyk potwierdzony dziesięcioleciami badań, który może być najważniejszą rzeczą, jaką zaczniesz robić dla swojego zdrowia już od jutra. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że sposób, w jaki zaczynasz poranek, nie dotyczy jedynie samopoczucia czy poziomu energii. Uruchamia on reakcję łańcuchową w organizmie, która wpływa na wszystko od pracy mózgu, po gęstość kości, od układu odpornościowego po zdrowie serca. Wielu seniorów zaczyna dzień w sposób, który nasila stan zapalny, zaburza naturalne rytmy organizmu i przyspiesza starzenie na poziomie komórkowym. Możesz budzić się sztywny, z zamglonym umysłem albo z uczuciem, że coś jest nie tak i prawdopodobnie słyszałeś, że to normalna część starzenia. To nieprawda. W rzeczywistości twoje ciało potrzebuje jednego konkretnego sygnału zaraz po przebudzeniu. Sygnału, który aktywuje metabolizm, wzmacnia rytm dobowy i dosłownie informuje komórki, aby się naprawiały i regenerowały. Bez tego sygnału organizm pozostaje przez cały dzień w stanie stresu i zapalenia. Pozwól, że wyjaśnię, co dzieje się w twoim ciele w nocy. Bo gdy to zrozumiesz, poranny nawyk, o którym mówię, stanie się oczywisty. Podczas snu organizm nie tylko odpoczywa, zachodzi całkowita zmiana metaboliczna. Temperatura ciała spada, Ciśnienie krwi się obniża, a organizm przechodzi w stan kataboliczny, w którym usuwa uszkodzone komórki, naprawia tkanki i utrwala wspomnienia w mózgu. Kluczowe jest to, że po przebudzeniu ciało nie przełącza się automatycznie w tryb dzienny. Potrzebuje bodźca, wyraźnego sygnału, który mówi wszystkim układom, że nadszedł czas, aby działać optymalnie. Bez tego bodźca możesz przez wiele godzin pozostawać w stanie pośrednim z wolnym metabolizmem, zamglonym umysłem i osłabioną odpornością. Najnowsze badania opublikowane w European Journal of Applied Physiology objęły ponad tysiąc dwieście osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. Wykazały one, że osoby, które dostarczały ten konkretny poranny sygnał, miały o trzydzieści cztery procent lepsze funkcje poznawcze w ciągu dnia oraz o dwadzieścia osiem procent mniej markerów zapalnych we krwi. To różnica między spokojnym starzeniem a przyspieszonym pogarszaniem zdrowia. Teraz powiem, czym dokładnie jest ten nawyk i proszę zwróć uwagę, bo czas oraz sposób jego wykonania mają ogromne znaczenie. Jedynym porannym nawykiem, który może dodać Ci dekady życia, jest ekspozycja na jasne, naturalne światło w ciągu trzydziestu minut od przebudzenia, połączona z delikatnym ruchem. To wszystko. Jednak większość osób popełnia błąd. Myślą, że każde światło wystarczy, albo że najpierw można się poruszać, a dopiero potem wyjść na światło, albo że wystarczy stać przy oknie bez ruchu. To nie daje pełnych korzyści. W Twoich oczach znajdują się wyspecjalizowane komórki wrażliwe na światło. Gdy jasne światło dociera do nich, zaraz po przebudzeniu wysyła silny sygnał do głównego zegara biologicznego w mózgu zwanego jądrem nadskrzyżowaniowym. Ten sygnał resetuje rytm dobowy, który kontroluje nie tylko sen, lecz także produkcję hormonów, naprawę komórek, poziom czujności oraz zdolność organizmu do zwalczania chorób. Przełomowe badanie z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego opublikowane w Nature Medicine obserwowało seniorów powyżej sześćdziesięciu pięciu lat przez trzy lata. Osoby, które miały ekspozycję na jasne światło w pierwszych trzydziestu minutach, Po przebudzeniu miały o czterdzieści jeden procent niższe tempo pogorszenia funkcji poznawczych, o trzydzieści osiem procent mniej zdarzeń sercowo-naczyniowych oraz znacznie lepsze wyniki gęstości kości i odporności. Badacze stwierdzili, że ten prosty nawyk był bardziej ochronny niż wiele leków rutynowo przepisywanych przy starzeniu. Co czyni to jeszcze silniejszym, to połączenie światła z delikatnym ruchem. Nawet krótki spacer trwający pięć minut lub proste rozciąganie wzmacniają sygnał. Ruch pobudza krążenie krwi, co pomaga dostarczyć informację dobową do każdej komórki. Ruch pobudza krążenie krwi, co pomaga dostarczyć informację dobową do każdej komórki. Możesz się zastanawiać, dlaczego ten nawyk staje się szczególnie ważny po sześćdziesiątym piątym roku życia. Dzieje się tak, ponieważ wraz z wiekiem rytmy dobowe naturalnie słabną. Sygnały, które mówią organizmowi, kiedy ma być aktywny, kiedy spać i kiedy produkować określone hormony, stają się mniej precyzyjne. Dlatego osoby starsze częściej mają problemy ze snem. Dlatego pory przyjmowania leków są mniej przewidywalne. I dlatego możesz zauważać większe wahania energii oraz nastroju. Reakcja organizmu na światło również zmienia się z wiekiem. Soczewka oka z czasem żółknie, co filtruje część niebieskich długości fal najbardziej potrzebnych układowi dobowemu. Oznacza to, że potrzebujesz jaśniejszego światła i bardziej świadomej ekspozycji, aby uzyskać ten sam efekt, co w młodości. Dobra wiadomość jest taka, że gdy konsekwentnie dostarczasz ten sygnał, organizm reaguje bardzo dobrze. Sen się poprawia, nastrój stabilizuje myślenie, staje się jaśniejsze, a systemy naprawcze działają wydajniej. Pozwól, że podam dokładne kroki, dzięki którym ten nawyk zadziała u Ciebie już od jutra rano. Zaraz po przebudzeniu, najlepiej w ciągu pierwszych pięciu minut, przejdź do źródła jasnego światła. Nawet w pochmurny dzień światło na zewnątrz jest znacznie jaśniejsze niż oświetlenie w domu. Nie musisz patrzeć bezpośrednio w słońce. Wystarczy zwrócić twarz w stronę nieba i pozwolić, aby światło naturalnie docierało do oczu. Jeśli wyjście na zewnątrz nie jest możliwe z powodu pogody, problemów z poruszaniem się lub kwestii bezpieczeństwa, Usiądź bezpośrednio przy dużym oknie z całkowicie odsłoniętymi zasłonami. Usiądź tak blisko okna, jak to dla ciebie wygodne i pozwól, aby naturalne światło padało na twarz. W razie potrzeby możesz zainwestować w lampę do terapii światłem. Szukaj takiej, która zapewnia co najmniej dziesięć tysięcy luksów. Są one dostępne w większości aptek w Europie i zazwyczaj kosztują od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu euro. Podczas ekspozycji na światło wykonuj delikatne ruchy. To nie musi być ćwiczenie. Spróbuj krążeń ramion, powoli wykonując pięć ruchów do tyłu i pięć do przodu. Zrób łagodne rozciąganie szyi, ostrożnie przechylając głowę na każdą stronę. Wykonaj krążenia kostek, unosząc lekko jedną stopę i obracając kostkę w obu kierunkach. Zrób unoszenia rąk, wyciągając je na boki, a następnie nad głowę. Jeśli możesz, maszeruj w miejscu lub spaceruj bardzo wolno. Cała rutyna powinna trwać maksymalnie od dziesięciu do piętnastu minut. Najlepsze jest to, że możesz połączyć ją z czymś, co już robisz. Najlepsze jest to, że możesz połączyć ją z czymś, co już robisz. Wypij poranną herbatę lub kawę przy oknie. Zajrzyj do roślin. Przeczytaj poranną gazetę. Nie dodajesz nowego zadania do dnia, tylko świadomie wybierasz miejsce, w którym robisz to, co już robisz. Choć ten poranny nawyk jest bezpieczny i korzystny dla większości osób, chcę, abyś wiedział o kilku sytuacjach, w których najpierw warto porozmawiać z lekarzem. Jeśli masz w przeszłości choroby oczu takie jak zwyrodnienie plamki, uszkodzenie siatkówki lub zaćmę, skonsultuj się z okulistą przed rozpoczęciem celowej ekspozycji na światło, zwłaszcza jeśli rozważasz użycie lampy do terapii światłem. Naturalne pośrednie światło słoneczne jest bezpieczne dla większości osób, ale zawsze lepiej to potwierdzić ze specjalistą. Jeśli przyjmujesz leki, które zwiększają wrażliwość na światło, a wiele powszechnych leków tak działa, w tym niektóre antybiotyki, leki na nadciśnienie oraz preparaty stosowane w chorobach skóry, Zachowaj większą ostrożność. Nie oznacza to, że nie możesz wykonywać porannej rutyny ze światłem, lecz że warto unikać bezpośredniego słońca i pozostać przy pośrednim świetle na zewnątrz lub świetle wpadającym przez okno. Jeśli masz problemy z równowagą lub ograniczenia ruchowe, postaw na bezpieczeństwo podczas porannych ruchów. Możesz wykonywać delikatne ćwiczenia, siedząc na stabilnym krześle albo trzymając się blatu czy solidnego mebla. Zacznij od tego, co jest bezpieczne i komfortowe, a z czasem możesz stopniowo dodawać więcej. Chciałabym usłyszeć o Twoich własnych doświadczeniach z porankami. Czy zauważasz, że czujesz się bystrzejszy i masz więcej energii w dni, gdy spędzasz czas w jasnym świetle wcześnie rano? Jaka jest największa przeszkoda w uzyskaniu jasnego światła zaraz po przebudzeniu? Czy jest to motywacja, sprawność ruchowa, pogoda czy coś innego? Napisz w komentarzach, a odpowiem z konkretnymi wskazówkami dopasowanymi do Twojej sytuacji. Jeśli te informacje otworzyły Ci oczy na coś, co naprawdę możesz zrobić już jutro rano, aby chronić swoje zdrowie, będę wdzięczna, jeśli zasubskrybujesz ten kanał i włączysz powiadomienia. Tworzymy treści specjalnie dla seniorów oraz opiekunów rodzinnych, oparte na dowodach i praktycznych poradach, które robią realną różnicę. Udostępnij ten materiał rodzicowi, małżonkowi, przyjacielowi lub sąsiadowi, który ma więcej niż sześćdziesiąt pięć lat. Być może przekażesz mu wiedzę, która pomoże jaśniej myśleć, lepiej spać i dłużej zachować samodzielność. Przygotowałam również kolejny materiał o pięciu wieczornych nawykach, które poprawiają sen i pomagają obudzić się gotowym na poranną rutynę. Odnośnik znajdziesz w opisie poniżej. Pamiętaj, dbanie o siebie nie jest egoizmem. Inwestując we własne zdrowie, zapewniasz sobie możliwość bycia obecnym dla tych, którzy cię potrzebują. Przez wszystkie lata pracy w geriatrii jedno stało się dla mnie całkowicie jasne. Wiek nie determinuje twojego potencjału do poprawy. Widziałam osoby w wieku siedemdziesięciu i osiemdziesięciu lat, które wprowadzały zmiany dramatycznie poprawiające jakość życia i niezależność. Seniorzy, którzy najlepiej sobie radzą, to niekoniecznie ci, którzy mieli najłatwiejsze życie.
To ci, którzy pozostali ciekawi świata, byli gotowi spróbować czegoś nowego i rozumieli, że małe, konsekwentne działania prowadzą z czasem do niezwykłych rezultatów. Ten poranny nawyk jest właśnie takim małym działaniem o wielkich efektach. Dobrze sobie radzisz, będąc tutaj i dbając o wiedzę. Jestem z Tobą na tej drodze i będę nadal przekazywać informacje, którym możesz zaufać i które naprawdę da się wykorzystać. Dbaj o siebie, szanuj swoje ciało i do zobaczenia w kolejnym materiale.